Byłam w związku z Wojtkiem Golą, jakoś przez to myślę, że weszłam do tego show biznesu jako dość młoda osoba, bo miałam chyba 19 lat. Wiadomo, jak byłam z Wojtkiem i miałam tak młody wiek, no to były tam komentarze, że mogę być z nim dla pieniędzy, fejmu, no to to jest standardowe. A ludzie tak naprawdę mnie nie znali, no ja też miałam wtedy normalną pracę, ja wtedy naprawdę dużo pracowałam, jeszcze jako kelnerka i no żadnych pieniędzy od niego nie dostawałam.
Cześć, Aleksandra Florczak, wraz ze mną Patrycja Izydorczyk. Hej Pati.
Hej, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Dzięki, że przyszłaś i przyjęłaś to zaproszenie. To na rozgrzewkę. Ile masz lat obecnie?
Mam 23 lata, skończyłam w lipcu. Tak. <laughs> 1,71 m.
Wzrost? Waga?
53 kilo, chociaż teraz się waha do 54, naprawdę dużo jem. No i się tam... A dobra, przejdziemy do tego dalej, jeżeli chodzi o walkę, okej.
Okej.
<laughs>
Trzy najważniejsze wartości moralne twoje, które wyznajesz.
Wiesz co, wydaje mi się, że jestem bardzo odważna i do tego mam skłonność do podejmowania takich właśnie różnych decyzji, które też są rozwojowe, wydaje mi się przynajmniej, że są rozwojowe. Mam też bardzo duży szacunek do ludzi i staram się nie oceniać nikogo, jeżeli tej osoby nie poznam na początku. I też tym się kieruję w życiu i wydaje mi się, że jestem bardzo empatyczną osobą.
To trzy były. Jakie masz wady? Trzy.
O, moje wady. Bywam egoistką, dużą egoistką, niestety. Czasami też jestem wybuchowa i chamska. Tak. Okej, to już trzy. No jestem też leniwa. Zdarza mi się być leniwą.
Okej, czyli cztery.
<laughs>
Ale widzisz, to jest też zaleta, że mówisz o tym, bo wiele osób, które zasiada na tej kanapie i dostaje te same pytania, nie potrafi wymienić trzeciej przykładowo wady, a ty już powiedziałaś o czwartej. No a zalety?
Zalety. To tak jak wspomniałam wcześniej, jestem empatyczna bardzo, pomocna, szczególnie dla przyjaciół i lojalna.
Twoja taka największa, może nie wartość, a taki cel w życiu, do którego chciałabyś dążyć.
Cel w życiu, do którego chciałabym dążyć, no to wydaje mi się, że prawie każdej kobiety albo koleżanki, którą pytam, jest to, jak i u mnie, założenie rodziny. Może nie aż tak dużej rodziny, ale mąż, dziecko, jakieś tam swoje drzewo i do tego raczej dążę, ale to już w takiej dalszej przyszłości. Jak na razie skupiam się na takich mniejszych celach.
Jeżeli chodzi o twoje jakieś lęki, czego się najbardziej boisz?
Utraty bliskich. Tak.
To jest takie chyba najczęstszy lęk, który wymieniają różne osoby i ja też powiem Ci, że podobnie, zdecydowanie. A jakie osoby lub wydarzenia miały wpływ na to, że Ty weszłaś w świat mediów?
No to jak pewnie jakieś tam grono osób wie, byłam w związku z Wojtkiem Golą, jakoś przez to myślę, że weszłam do tego show biznesu jako dość młoda osoba, bo miałam chyba 19 lat, więc też po ogłoszeniu tego związku to zleciała na mnie dość duża fala krytyki już od początku.
Dlaczego?
No właśnie dlaczego? Ja nie wiem, dlaczego ja też wzbudzam aż taką niechęć co do siebie i zawsze tego hejtu jest dosyć dużo u mnie, czy to na profilu, czy jak cokolwiek innego zaczynam robić, to zawsze ten hejt się pojawiał. Nie wiem, czy to dotyczący wyglądu, czy wiadomo, jak byłam z Wojtkiem i miałam tak młody wiek, no to były tam komentarze, że mogę być z nim dla pieniędzy, fejmu, no to to jest standardowe. A ludzie tak naprawdę mnie nie znali, no ja też miałam wtedy normalną pracę, ja wtedy naprawdę dużo pracowałam, jeszcze jako kelnerka i no żadnych pieniędzy od niego nie dostawałam.
To chyba pierwsze takie zdementowanie tego, nie? Bo nie wiem, czy kiedykolwiek mówiłaś o tym w mediach publicznie.
Nie, ja też nie udzielałam żadnych wywiadów, ja się zawsze tym bardzo stresowałam, nie chciałam być pokazywana i też pamiętam, jak my zaczynaliśmy tę relację, to też nie chciałam długo się pokazywać, nie chciałam właśnie żadnych zdjęć tam wstawiać, bo wiedziałam, z czym to może się wiązać.
A ten hejt właśnie zmniejszył się po rozstaniu, czy nadal jest taki sam?
Po rozstaniu, niedługo po rozstaniu poszłam do programu Love Island i <laughs> no, od początku, jak później przeglądałam, jak już wyszłam z tego programu, komentarze jakie były, no to też zaczynało się od hejtu, że a, poszła znowu dla atencji do programu, to nie było zupełnie tak.
Tak, Love Island.
Ja wiem, dlaczego tam poszłam i końcowo była to dobra decyzja, bo dobrze, utnijmy tutaj w takim razie. Była to dobra decyzja, ale nie był taki plan, że idę tam po jakiś fame.
Okej.
Ja po prostu chciałam mieć spokojną głowę, a tam ta głowa się uspokoiła też przez to, że 2 miesiące telefonu nie miałam.
No to chyba musi być naprawdę dziwne uczucie, nie?
Tak.
Bo ja sobie też nie wyobrażam 2 miesiące bez telefonu, kiedy się jeszcze pracuje na social mediach, bo no właśnie tutaj na przykład tak to wygląda, że trzeba śledzić wszystko na bieżąco, jeżeli chodzi o robienie wywiadów chociażby.
Mhm.
Natomiast powiedz, bo mówisz, że wiesz, dlaczego tam poszłaś, to właśnie dlaczego chciałaś pójść do Love Island?
No też to było po rozstaniu, znaczy pół roku po rozstaniu, ale Też to była dobra decyzja pod tym względem, że oboje z Wojtkiem się jakby odcięliśmy od siebie i mamy ze sobą normalne relacje, wszystko jest aktualnie jak najbardziej w porządku i kibicujemy sobie nawzajem.
Mhm.
I tak jakby odcięliśmy też głowę od siebie przez to, że no nie mieliśmy ze sobą kontaktu i to było właśnie dlatego normalne rozstanie, bo poszło. Myślę, że dużo to dało, pójście do programu i odcięcie się.
Bo wtedy jakby nie mieliście przez to kontaktu.
Tak, tak. No i odcięliśmy się od siebie, więc to było w porządku.
Widziałam kiedyś na Instastory twoim, chyba zaraz po wyjściu z programu, że ludzie pytali cię o to, dlaczego rozstałaś się z Wojtkiem. Ty mówiłaś, że przyjdzie może czas na to, że o tym opowiesz.
Mhm.
Czy jesteś już na to gotowa?
Nie, wydaje mi się, że to nie było nic wielkiego przede wszystkim.
Mhm.
To nie było jakieś tam konfliktowe rozstanie. Tak naprawdę rozstaliśmy się, bo się rozstaliśmy i nie było jakiegoś większego powodu. Dlatego nie ma o czym tak naprawdę mówić.
Kibicujecie sobie nawzajem. Teraz ty wiem, że masz chłopaka, Wojtek też wiem, że ma dziewczynę, także tutaj jesteście w relacjach takich koleżeńskich po prostu.
Mhm. Tak. Tak, jak najbardziej. Zawsze jak coś tam się wydarzy, no to kibicujemy sobie. Jak Wojtek się dowiedział, że będę walczyć, no to również rozmawialiśmy i wiem, że mimo wszystko, mimo tego rozstania, to wspieramy się i jest dobrze, no, nie ma żadnych negatywnych emocji między nami.
To jest najważniejsze przy takich rozstaniach.
Mhm.
A powiedz, bo właśnie mówisz o tym hejcie, który na ciebie spadał od samego początku. Jakby chciałabym bardziej zrozumieć, dlaczego właśnie ludzie mogliby ciebie hejtować, no bo prawda jest taka, że sama mówisz, nie chciałaś się pokazywać z Wojtkiem, raczej rzadko było to pokazywane.
Mhm.
Może przez to, że byłaś w tym show biznesie, że weszłaś w ten świat otoczenia właśnie walk, mówię tutaj o fejmie, o osobach z tego otoczenia, może to spowodowało ten hejt.
Mhm. Tak, no myślę, że każda dziewczyna, która wchodzi w związek z osobą publiczną, dostaje takim rykoszetem i no niestety tak to wygląda i myślę, że to przez to po prostu, że byłam z osobą publiczną, jest taki hejt. Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, może ludzie mi <laughs> powiedzą, dlaczego mnie tak nie lubią.
Właśnie piszcie w komentarzach, dlaczego hejtujecie Patrycję. Jest spoko, bardzo fajną, miłą dziewczyną, więc nie rozumiem, o co wam chodzi. <laughs>
Ale nie, to nie jest też tak, że mam sam hejt, bo mam w swoim gronie osoby, które też dają mi propsy, są super i zawsze gdzieś tam mnie wspierają. I myślę, że to jest takie 50-50 zawsze.
To jeszcze Jak jakby w Love Island doszłaś do samego finału, prawda?
Tak.
Z Mikołajem. To tutaj już taki kolejny związek. Wy niedługo byliście razem po tym, jak zakończył się program. A co tam się zadziało?
No właśnie, my nigdy nie byliśmy razem. My się spotykaliśmy i ja zaznaczałam to wszędzie, że my się tylko spotykamy.
Aha, okej. Mhm.
Nie byliśmy w tym oficjalnym związku, ale ludzie lubią sobie dopowiadać. Też widziałam tam portale plotkarskie również. Pisały, że my tam byliśmy razem, ale no tego związku nie było. 3 miesiące spotykania i no poróżniliśmy się. To akurat to się poróżniliśmy i nie mamy kontaktu ze sobą w ogóle.
Okej. W ogóle, okej.
I tak, to była chyba taka moja jedyna relacja, która się zakończyła jakąś tam ostrzejszą wymianą zdań i nie pogodziliśmy się <laughs> chyba.
Mhm. No też i tak bywa. A jeżeli chodzi o Łukasza, no bo gdzieś tam w programie wy się też poznaliście, a potem po programie wrzucaliście różne razem jakby zdjęcia czy story, no i właśnie tutaj też chciałaś sama zdementować, że z nim nie jesteś.
Mhm. Tak, nie jestem z Łukaszem. Ja wiem, że te filmiki mogły tak wyglądać, ale no to na takiej zasadzie, jak działają TikToki też. No nie zawsze te wszystkie sytuacje, które się pokazuje, są prawdziwe. I my z Łukaszem się pogodziliśmy, wyjaśniliśmy tę sprawę odnośnie tego, co się wydarzyło w tym programie. I nie mamy kompletnie do siebie żadnej spiny, lubimy się. No i też skończyliśmy nagrywać te filmiki, bo zauważyliśmy, że ludzie mocno nam kibicują w jakimś tam związku i nie chcieliśmy znowu, żeby to tak wyglądało, że ja nagle znowu, nie wiem, go zostawiłam, czy coś w tym stylu. Dlatego skończyliśmy to nagrywać, ale między nami jak najbardziej jest wszystko w porządku.
To jest w ogóle też, bo osoba, z którą teraz jesteś, rozumiem, nie jest ze świata mediów.
Nie, w ogóle nie jest osobą publiczną.
I myślę, że chyba teraz, nie wiem, czy potwierdzisz, ale wydaje mi się, że teraz masz taki spokój w tym wszystkim, bo jeżeli chodzi o wcześniejsze relacje, no to tak, Wojtek, osoba publiczna, potem z Mikołajem w programie też jakby publiczny związek, potem z Łukaszem jakby jakieś tam też publicznie to wszystko się działo, więc jakbyś porównała te wszystkie takie publiczne związki, które do tej pory doświadczyłaś, do tego, co masz teraz?
Mhm. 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 W takim publicznym związku, no to na pewno czujesz większą presję pokazywania się. Jak nie dodasz, nie wiem, tydzień nic na relacji, to ludzie myślą, że już zerwaliście, jakaś kłótnia. A tak w takim niepublicznym, ja też, mój pierwszy związek był w ogóle niepubliczny, a byłam w nim najdłużej, ponieważ byłam w nim 4 lata. I wtedy te związki, wydaje mi się, że są lepsze. Nie, ludzie tak Ludzie tak nie... Oj, pogubiłam się w tym wszystkim, co mówię.
Ludzie po prostu może nie oceniają, o to ci może chodziło.
Tak. Nie oceniają i nie wymagają pokazywania się.
Mhm.
Tym bardziej ja w ogóle ani razu nie pokazałam mojego chłopaka aktualnego. Nawet chyba ręki nie pokazałam. <laughs> Więc no, nikt raczej nie wie kompletnie, kim jest.
No i pewnie lepiej, żeby tak między wami zostało, bo mogłoby pewnie to tylko napędzić to, co było wcześniej u ciebie.
Mhm. Mhm.
Przynajmniej tak jak mówisz, że te związki publiczne nie cieszą się z spokojem, tylko wręcz odwrotnie. Ludzie chcą wiedzieć jak najwięcej. Zresztą teraz mamy kolejny Love Island i wszystko jest na bieżąco śledzone, mielone i w mediach też o tym się mówi.
Mhm.
Nie wiem, czy ty oglądasz teraz sezon.
Oglądałam do pewnego momentu, ale teraz no nie mam czasu właśnie przez te treningi, a chciałabym oglądać.
Mhm.
Słyszałam, że tam jest mocno, że dzieją się jakieś fajne.
Ja gdzieś tam coś oglądałam, nie wszystko, więc też nie chcę się wypowiadać, natomiast całkiem, całkiem fajna edycja.
Mhm. Tak.
No to właśnie, jeżeli chodzi o treningi i walki, no to przejdźmy do tego, bo to w sumie teraz to, co przed tobą będzie się działo, czyli 22 czy 21 października w Toruniu na Prime MMA zmierzysz się z Olą Daniel.
Pierwszego. Tak.
No i skąd w ogóle właśnie ta decyzja o tej walce? No bo nie wyglądasz na osobę, która by tutaj miała zaraz walczyć, jak na przykład Szeja czy jej przeciwniczka Dominika Rybak.
Mhm. Wiem, to była bardzo spontaniczna decyzja. Ja tydzień przed planowanymi wakacjami dostałam po prostu telefon, że jest taka propozycja dla mnie. I na początku, no nie, nie, kompletnie nie. To nie jest mój świat i nie chcę w to wchodzić. Później drugi telefon, że może jednak się spotkam z tą osobą i przegadam. Takie luźne spotkanie. Ja no dobrze, no nic mi nie szkodzi. No jestem <laughs> i nic mi nie szkodzi i tak zostałam zagadana, że po prostu nie wiem, w którym momencie <laughs> chyba się na to zgodziłam.
Okej.
To było na wakacjach. To było na wakacjach, tak, już potwierdziłam, że dobra, no robię to, robię to. Wrócę z wakacji, zaczynam treningi, więc działajmy. Od razu też po przylocie do Poznania jechałam od razu do Warszawy na zdjęcia i następnego dnia byłam już ogłaszona, więc to było bardzo szybkie wszystko.
Wow.
Ale tak, spodobała mi się ta zajawka. Trenuję z Arturem Głuchowskim w Ankos MMA. Teraz Artur niestety wyleciał do Stanów ze swoim zawodnikiem chyba. Tak mi się wydaje, jakieś zawody wyjechał.
Mhm.
I przejmuje mnie Hubert Lotta, jego podopieczny. Tak.
Okej. No i jak ci się trenuje? Jakie w ogóle techniki? Bo to będzie MMA?
To będzie K1, ale duże rękawice, tak.
K1. No zdecydowanie lepiej chyba, żeby były duże.
Mhm.
Też nie wiem, jakiego wzrostu jest Ola Daniel, bo chyba nie podane są jeszcze takie informacje, ale chyba jest wyższa od ciebie.
Nie, nie, nie. Ola jest mojego wzrostu. Ja wczoraj Olę widziałam, znaczy spotkałam się z nią, bo kręciliśmy ten trailer, więc się poznałyśmy w końcu.
Mhm. Pozna.
I Ola jest mojego wzrostu albo o centymetr niższa, coś koło tego właśnie.
Okej. Czyli też jest raczej drobną osobą i też jest twojej postury podobnej.
Ola musi schudnąć, ponieważ z tego co wiem waży ponad 60 kilo, a my się bijemy w limicie wagowym do 56.
Okej. No tak, no bo to mówiłaś o wadze swojej też wcześniej, więc faktycznie.
Tak, już od razu chciałam nawiązać do czegoś.
<laughs> Więc ty masz 54, dobrze pamiętam?
Tak, 53, 54, teraz jak się ważę codziennie, no to tak mi się waha.
I dobijasz tą wagę do 56, czy raczej starasz się normalnie być w tej swojej?
Staram się po prostu jeść normalnie, jeść to, co chcę i zobaczę, no jak piję do 5-6, no to to będzie okej, nie będzie mi to sprawiało żadnych problemów, ale też no nie jem na siłę.
I bardzo słusznie. Powiedz mi, bo ty też mnie to ciekawi, widziałaś na pewno wielokrotnie te walki gdzieś tam z bliska przy oktagonie, bo byłaś w tym środowisku, widziałaś te emocje, to co się tam dzieje, teraz ty sama wchodzisz i będziesz walczyć.
Mhm. Mhm.
Jakie właśnie towarzyszą tobie odczucia? Czy ty się obawiasz czegoś, że na przykład coś tam widziałaś, co cię może w jakiś sposób niepokoi, czy totalnie na pełnym luzie? Jak to u ciebie wygląda?
Na luzie, na pełnym luzie. Ja się nie boję ani dostać, ani <laughs> żeby sama uderzyć. To jest sport. To jest sport, my się nie bijemy na ulicy, są tam ratownicy, więc no myślę, że nic poważniejszego może się nie stanie. Też no, przygotowuję się, żeby jak najbardziej technicznie to wyglądało dobrze, żeby to po prostu była dobra walka i nie było wstydu.
Czy masz jakby podpisane, znaczy pewnie nie możesz tego powiedzieć, ale czy to jest taki jeden występ, czy raczej myślisz o tym też przyszłościowo?
Przyszłościowo.
Okej, no to ciekawe, bo myślę, że rywalki tutaj potencjalnie są na przykład z Clout, jeżeli chodzi o Nikitę lub Monikę, no to tutaj też są drobne i może niższe od ciebie, ale gdzieś tam jakbym miała zestawiać, to bym gdzieś to widziała.
Mhm.
No nie wiem jak ty. <laughs> No ale...
Nie myślałam nad tym w ogóle. Ja właśnie myślałam, że nie ma przeciwniczek, które są tak niskowagowo, ale teraz mi przypomniałaś właśnie Nikita.
Mhm. Tak.
No, to było niedawno, tak.
Bo to niedawno dopiero coś się wydarzyło. Nie wiem tam jak wygląda teraz kwestia Fagata walczy z Brylantynką, ale tam chyba jest 58, ale też nie jestem pewna, więc nie chcę tutaj skłamać.
A,
Więc może.
kto wie.
Kto wie, a ty poznałaś Fagatę?
Nie, chyba nie poznałam Fagaty, nie.
A ze świata show biznesu są jakieś osoby, które są twoimi takimi przyjaciółmi po prostu poza właśnie tym publicznym światem?
Myślę, że Nie, chyba przyjaciółmi? Przyjaciółmi? No to nie. Ja mam przyjaciółki 3. One tam mają jakąś liczbę obserwujących, no ale to nie są tak wielkie osoby.
Aha, okej.
Ale nie, no ja mam przyjaciółki 3 i jednego przyjaciela chłopaka. Więc tak to wygląda raczej z takich większych przyjaciół, no to się nie zadaje z osobami show biznesu. Mam tam jakichś kolegów, znajomych, ale to tyle.
Co sprawia, że jesteś szczęśliwa?
Wiesz co? Taki spokój wewnętrzny. Wydaje mi się, że kiedy jestem w środku spokojna, no to automatycznie jestem szczęśliwa i poczucie bezpieczeństwa.
Jakiś najtrudniejszy moment albo wzruszający w twoim życiu?
No było dużo takich momentów, bardzo dużo takich momentów. Myślę, że raz w roku chociażby jest taki jeden mocny <laughs> moment, który przeważa i cały czas coś się wydarza, ale no mam teraz wymienić? <laughs>
Nie, nie musisz wymienić, absolutnie. Zmieńmy.
Nie, nie będę wymieniać, bo się popłaczę. <laughs>
Czyli jesteś osobą też taką, jak powiedziałaś wcześniej, empatyczną, czyli też wrażliwą.
Tak, jestem wrażliwa.
Trening rano czy wieczorem?
Po południu.
Okej. <laughs> Ranny ptaszek czy nocny marek?
Mnóstwo marek.
Pieniądze dają szczęście według ciebie?
Tak.
Co cię wkurza?
Co mnie wkurza? Chamstwo mnie wkurza, chociaż czasami też bywam chamska. <laughs>
Ale to ktoś musi chyba ci zajść za skórę.
Tak.
No właśnie, tak myślałam. Najprzystojniejszy polski celebryta.
<laughs>
<laughs> Ilu ich jest w ogóle, który to jest?
Ojej.
Teraz.
<laughs> Najprzystojniejszy polski celebryta. Myślę właśnie, czy z internetu, z telewizji, któryś...
Szerokie mamy spektrum.
Tak, no... Nie, nie.
Pasujesz?
Pasuje, pasuje, nie, nic nie mówię, tak. Lepiej nic nie powiedzieć.
Okej. Okej. Co myślisz o Caroline Derpieński?
A, ciekawa to jest postać. Czasem oglądam właśnie, co ona dodaje na TikToka, czy co tam cały czas robi w internecie, jakieś tam wywiady jej przeglądam. Trochę mi to zajeżdża taką fikcją, jakimś tam kreowaniem postaci, ale nie wiem. Wydaje mi się, że jest ciekawa, coś nowego się pojawiło w polskim show biznesie i nic kompletnie do tego nie mam. I tak wydaje mi się, że dużo twórców internetowych robi na podobnej zasadzie, też kreują jakoś swoją postać. A ona ma akurat taki styl bycia, no i jak najbardziej jest to okej.
A ty jako Patrycja jesteś tutaj sobą, czy też jakby nakładasz jednak tą jakąś maskę przy publicznym występowaniu?
Wiesz co, no ja mam różne twarze i wydaje mi się, że jedną z tych twarzy jest to, że jestem taka pewna siebie, jestem Może wydaje się taka, nie że chamska, ale to tak jak wiele osób mnie ocenia jako taką przysłowiową s**kę.
Okej.
No wydaje mi się, że tak mnie określają, bo też wielokrotnie to słyszałam. Więc no, ale poza tym no to jestem bardzo kochaną, dobrą dziewczyną.
No właśnie, bo niektórzy jakby oceniają coś przez pryzmat nie tylko ekranów, ale przez różnych sytuacji, też pryzmat i różnych osób, z którymi gdzieś tam miałaś do czynienia, więc często te oceny mogą być mylne. A kogo we Freak Fightach tak najbardziej nie lubisz?
Nie lubię. Nie ma takiej osoby, której nie lubię. Chciałam jakieś nawet negatywne emocje nabrać do tej mojej przeciwniczki, żeby lepiej mi się trenowało, ale poznałam Olę wczoraj i jest naprawdę fajną babką i fajnie mi się z nią rozmawiało i to jest najgorsze, bo <laughs> jak my mamy tutaj dymić, jak jest naprawdę w porządku, chyba że może to była taka maska, a na konferencji okaże się co innego, może ma do mnie jakiś problem.
Mhm.
Nie wiem, może też gra. Ale no nie mam żadnych negatywnych emocji co do ludzi. Dopóki ich nie poznam, no to nie jestem w stanie nic powiedzieć. A ja dopiero, jeżeli chodzi o Prime, no to poznaję te osoby, ten świat i jak na razie wszyscy są mega w porządku.
Czy oglądałaś wcześniejsze edycje Prime'u?
Właśnie nie.
Nie oglądałaś?
Fame'u oglądałam, ale Prime'u nie.
Fame oglądałaś tylko, okej.
Chyba że szoty na TikToku, no to tak.
Mhm.
Mhm, oglądałam.
I jak oceniasz tam mniej więcej? No bo Prime słynie raczej z tego, że tam się dzieje jakby najwięcej takich dziwnych rzeczy, odchylonych od normy.
Mhm. Wiem, też się tego obawiałam, idąc tam, że może być bardzo kontrowersyjnie, ale z tego co wiem, ta edycja też to zmieniła nazwę na Prime Premium.
Mhm. Mhm.
Ma być inna, ma być mniej tej przysłowiowej patologii i kontrowersji.
Mhm.
Więc mam nadzieję, że wyjdzie to wszystko fajnie z klasą i te dymy będzie dało się oglądać.
Na pewno. A dlaczego podjęłaś w końcu decyzję o tym, że zawalczysz? Sława, pieniądze czy chwała?
Wyzwanie, fajne wyzwanie, tak.
Wyzwanie. Wyzwanie.
Ogólnie nudziło mi się troszkę w życiu od pewnego <laughs> czasu.
Okej.
I dostałam tę propozycję, pomyślałam, kurczę, los mi daje w końcu jakąś szansę, ja mam tego nie wykorzystać. Dobrze, najwyżej stracę wszystko, ale przynajmniej na koniec <laughs> podjęłam jakieś wyzwanie. I bardziej dlatego, żeby zacząć coś nowego.
Czyli chcesz siebie sprawdzić.
Tak, zacząć coś nowego, sprawdzić się i zobaczymy, czy będzie to dobra decyzja.
A ty teraz pracujesz jakby normalnie w jakiejś pracy, czy raczej zajmujesz się z Instagramem?
Instagramem, tak.
Czyli jakby dochód przynosi ci Instagram, social media.
Tak, i teraz właśnie dzięki temu mogę się skupić w pełni na treningach, więc nie mam nic z tyłu głowy, że muszę iść do pracy.
No i też to, że pewnie pojawią się sponsorzy, którzy będą mogli gdzieś tam wypromować się podczas walki twojej, bo Jak każdy freak fighter ma swoich sponsorów, gdzieś tam te oklejenia na ciele i tak dalej, więc pewnie u Ciebie podobnie się to wydarzy.
Mhm. Tak.
Więc przyniesie ci to też jakieś pieniążki, więc zawsze
Tak, zawsze to jest no, dodatkowy dochód i no też, no wiadomo, to są też pieniądze i też idę do pracy w ten <laughs> sposób. Też można to nazwać jakąś formą pracy. No tak, to pojawi się dodatkowy dochód, ale wydaje mi się, że przede wszystkim też zdecydowałam się na to ze względu na to wyzwanie.
na wyzwanie. Czy twoi rodzice jak zareagowali w ogóle?
Tata się ucieszył, mama się martwi, troszkę się martwi, to jest coś nowego dla niej. No ale końcowo rozmawiała z babcią, bo babcia miała się nie dowiedzieć, ale babcia jest szybsza na Instagramie <laughs> niż ktokolwiek inny u mnie.
Okej.
I babcia powiedziała, że wszystko w porządku, że niech idzie, niech się sprawdzi i ona akurat się cieszy.
No to babcia jest twoją chyba najwierniejszą fanką.
Tak, babcia zdecydowanie.
Dobrze, Patty, ja chciałabym Ci bardzo podziękować za tą rozmowę. Było mi bardzo miło Cię poznać. Mam nadzieję, że widzowie też Cię w jakiś sposób poznali bardziej tutaj u mnie. I mam do Ciebie prośbę, jakbyś mogła właśnie do widzów się zwrócić i powiedzieć coś od siebie do nich, właśnie o sobie. Może masz jakiś przekaz.
No co, no wspierajcie mnie w mojej nadchodzącej walce, oglądajcie, śledźcie i mam nadzieję, że Wam się podobało, że troszkę chociaż mnie poznaliście. Nie, no i poznacie mnie jeszcze więcej na nadchodzących wydarzeniach. Dzięki. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo, kochana, było bardzo miło.
Dzięki, bardzo mi miło.